Aby dodać nową grupę klientów i przypisać do niej odpowiednie progi rabatowe, wskaż polecenie klienci i zamówienia, następnie klienci, po czym kliknij pozycję grupy klientów. W wyświetlonym oknie kliknij ikonę plusa, aby rozpocząć tworzenie nowej grupy. W tym miejscu określ jej nazwę, a następnie ustal wartość rabatu w procentach. Dodatkowo możesz ustawić minimalną cenę zamówienia oraz ilość produktów, od której będzie naliczany rabat. Dodatkowo wybierz, które produkty mają być objęte rabatem. Możesz zaznaczyć wszystkie. Aby zakończyć, kliknij przycisk Aktualizuj. Utworzona grupa pojawi się na liście. Aby przypisać klientów do utworzonej grupy, wskaż polecenie klienci i zamówienia, następnie klienci i kliknij opcję Lista klientów. Następnie kliknij w przycisk edycji przy wybranym kliencie. Kliknij w przycisk Edytuj, a następnie odnajdź pozycję Grupa rabatowa. Z rozwijanej listy wybierz utworzoną wcześniej grupę rabatową, a następnie kliknij w przycisk Aktualizuj. Wróć do listy klientów, aby zobaczyć tych, do których przypisałeś grupę rabatową. Aby klient przypisany do stworzonej wcześniej grupy rabatowej mógł skorzystać ze zniżek, musi zalogować się na swoje konto. Klient będzie mógł zobaczyć ceny po obniżce zarówno na liście produktów, jak i na stronie wybranego produktu.